Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznej prognozy na ten wrześniowy tydzień, który, powiem szczerze, e, przerósł wszystkie do tej pory chyba, które robiłem prognozy, ilością zdarzeń. Po prostu jest ich tak dużo, że nie wiadomo za co się złapać, bo tak wiele się dzieje. Fascynujących, ciekawych zdarzeń. Więc sam tydzień prawdopodobnie będzie jednym z ciekawszych tygodni całego tego roku. Dlaczego? O tym właśnie będę mówił. Więc zapraszam do wysłuchania tejże, tego właśnie raportu tygodniowego. No i tak właśnie od dziś, od poniedziałek. Dzień pod znakiem Eris, czyli Eris, bogini kłótni, sporu, konfliktu, zwady, zamieszania, chaosu. Więc ona tutaj będzie główną bohaterką dzisiejszego dnia, ale w dwóch różnych zupełnie odsłonach. Po pierwsze, Mars będzie w opozycji do Eris, a Mars i Eris, czyli Ares i Eris, to są, to jest rodzeństwo. Więc obie, plan, <laughs> obie, obaj, obie postacie mitologiczne słyną z pewnego rodzaju właśnie i, no i konfliktowości. No Mars ze względu na jego woj-, wojownicze, agresywne takie zapędy, a Eris ze względu na swoje po prostu taką swarliwość i kłótliwość, moglibyśmy ją nazwać w ten sposób. No i one będą w opozycji, więc jest to agresywny aspekt, niosący duże napięcie, niosący duże, duże emocje, niosący duże przeciążenia, niosący duże e, takie no, spięcia. Ale z drugiej strony Wenus będzie w trygonie do Eris, czyli Wenus to jest ciekawe, bo Wenus i Eris, symbole obu planet to są, Eris jest odwróconą Wenus. Jakbyście zobaczyli na symbole, Eris to jest odwrócona Wenus, czyli to jest taka antyteza ko- kobiecej energii, albo inaczej, zbuntowana kobiecość, taka ostra, wściekła, agresywna. No i tutaj ta miła Wenus znajdzie się w opozycji do tej niemiłej Wenus. Oczywiście to jest taki duży cudzysłów, to, to znaczy miła i niemiła. Chodzi o te dwie jakby hipostazy, dwie rodzaje energii kobiecej, które się tu znajdą w opozycji. Także to ciekawy bardzo dzień pod znakiem emocji, relacji, więzi, bliskości. We wtorek Wenus znajdzie się w sekstylu z Marsem, czyli znowu mamy kontynuację tych miłosno-erotyczno-uczuciowych więzi, układów partnerskich, budowania różnego rodzaju tych interakcji i relacji społeczno-emocjonalnych. Wenus i Mars, znajdując się w harmonijnym, w harmonijnej relacji, będą jakby wspierały się we wzajemnych działaniach, czyli na przykład bardzo to będzie pomagało budowaniu dobrych, ciepłych relacji partnerskich, uczuciowych, miłosnych, towarzyskich. Więc dobry bardzo aspekt, jeżeli chodzi o spotkania, randki, negocjacje różnego rodzaju Procesy relacyjne o charakterze, gdzie w grę, gdzie w, gdzie w grę wchodzi umiejętność dogadywania się, wspierania. Jeszcze bardziej będzie miało to znaczenie we środę, kiedy Merkury znajdzie się w opozycji z Saturnem. Merkury, jak wiemy, no, jego domeną jest informacja, przetwarzanie informacji, wszystko co związane jest z intelektem, komunikacją, analizą tychże różnych faktów danych. No i Merkury lubi chaos. Natomiast Saturn, wobec którego znajdzie się w opozycji Merkury, akurat chaosu nie lubi. On lubi porządek, lubi ład, lubi pewnego rodzaju dyscyplinę, lubi, gdy pewne rzeczy są układane w bardzo taki stabilny sposób. No i tutaj jest opozycja. To by pokazywało, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju napięciem, które będzie musiał zostać wyjaśnione. Merkury i Saturn. Dwie planety, które no, w zupełnie różny sposób pracują i działają. Merkury potrzebuje działać w sposób e, bardziej spontaniczny, naturalny, a Saturn jednak będzie wymagał jakiegoś rodzaju uporządkowania i dyscypliny. Więc będziemy, mamy, mamy to taki, no można powiedzieć, gotowy jakiś jednak konflikt. E, we czwartek kontynuacja naszych opowieści o relacjach, negocjacjach, partnerstwie. Merkury wkracza w wagę, czyli w znak rządzony przez Wenus, która też jest tutaj ważnym elementem naszej opowieści tego, tego, tego tygodniowej. Więc ta, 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 ta wejście Merkurego w, w wagę wspiera różnego rodzaju właśnie procesy społeczne, negocjacyjne, polityczne. Wszędzie tam, gdzie potrzebny jest spryt, inteligencja, umiejętności negocjacyjne, umiejętności szukania porozumienia, dialogu w, w biznesie, w polityce, w mediach, w kulturze, wszędzie. Wszędzie tam, gdzie trzeba się dogadać z drugim człowiekiem, gdzie trzeba szukać porozumienia. Więc to będzie miało ogromne znaczenie w kontekście różnego rodzaju informacyjnych, intelektualnych, umysłowych procesów i komunikacyjnych jakby docierania, do, bo wiemy, żyjemy w świecie informacji, informacja krąży, ona jest kluczem do wielu rzeczy. Jeżeli ona dobrze krąży i sprawnie w marketingu, sprzedaży, handlu, no to wszystko fajnie <laughs> działa. No więc to będzie kluczem. No i przy piątek. Piątek jest dopiero dniem niesamowitym, bo tu mamy całe zatrzęsienie aspektów. Jest to związane z tym, że na niebie tworzy się bardzo ważna figura, która się już pojawiła ym, ostatnio, jakiś czas, pojawiła się w sierpniu, pojawiła się też w zeszłym roku. Figura latawca, latawiec. Figura bardzo ciekawa, w której elementem są, jest taki tak zwany bisekstyl, podwójny sekstyl Urana, Neptuna i e, Plutona. I dlatego Merkury będzie z tymi wszystkimi planetami tworzył dziś po prostu relacje. Czyli znajdzie się naprzeciwko Neptuna, czyli tworzy się ta tak zwana, no można powiedzieć, oś tego, tego latawca, a po jednej i po drugiej stronie ma sekstyle właśnie do i Urana, i do Plutona, czyli tworzy nam się taka idealna, po prostu precyzyjna figura tegoż latawca. To będzie miało ogromne konsekwencje od strony myślenia, działania, funkcjonowania, planowania, zarządzania, kierowania na bardzo, bardzo wielu polach. I takich życiowych, i biznesowych, i politycznych, i ekonomicznych. No, no nie wiem, czy jest jakieś pole, w których nie miałoby to jakiegoś wpływu, nie miałoby to jakichś konsekwencji. Więc będziemy obserwować to niesamowite bardzo zdarzenie, niesamowite niesie też wątki. Dodatkowo w tym dniu, w piątek, Wenus wkracza w znak Panny, czyli w znak, w którym tradycyjnie Wenus jest uważana, że to jest jej upadek. Upadek Wenus. Wenus nie lubi Panny. W Pannie Wenus czuje się jakby trochę, no, uciemiężona. Ja mogę zadać takie pytanie. Powiedzcie mi, co jest najbardziej szkodliwe dla miłości, dla związku? Zdrady? Kłótnie, konflikty, spory, awantury? A nic z tych rzeczy. Najgorsza jest nuda, najgorsza jest stagnacja, najgorsza jest proza życia, szarość i codzienność. I to jest właśnie Panna. Oczywiście, żeby nie było tak, że Pannę obrażamy. Mówimy o Wenus w Pannie. Proza życia, codzienność, porządek może być wspaniałymi zasadami i oczywiście jest, ale nie w miłości akurat. W miłości porządek, przewidywalność i ład i dyscyplina to nic dobrego. W miłości potrzebne jest to poryw serca, ta szaleństwo i zabawa, a tutaj tego nie ma. No nie oczekujmy tego od yy, Wenus w Pannie. Więc Wenus w Pannie przez te kilka tygodni będzie miała ten, no bo nawet to nie dość, dość krótko będzie wędrowała, ale, ale jednak no, ten, ten taki ślad Panny zostawi na niej ten wpływ w postaci, że ta Wenus traci tą swoją lekkość, tą spontaniczność, tą, tą biegłość, tą, tą, tą naturalność. I to jest akurat nie najfajniejsze. W sobotę Wenus właśnie wspomniana znajdzie się w kwadraturze z Uranem, czyli będzie taka próba wyrwania się z tej strefy, no nie wiem czy komfortu, bo chyba nie komfort w Pannie, ale takiego, takiej stagnacji, przewidywalności i tej wszystkie takie rzeczy, których no, no Wenus nie służą. Więc Wenus w, w kwadraturze do Uranu to będzie ten bunt kobiecy. Ten element buntu się pojawia dziś, właśnie w poniedziałek, ale pojawia się też, będzie, będzie się pojawiać właśnie w kolejnych dniach, więc tu w sobotę widzimy element próby wyrwania się z tego. No i pojawia się niedziela. Chyba można powiedzieć dzień główny, jeden z ważniejszych zdarzeń całego roku. We wspomnianym już latawcu Słońce dociera do, w opozycji do Saturna, czyli nam się robi, no tam Merkury też jest blisko, więc robi nam się ta formacja latawca niesamowicie silna. No ale Słońce opozycja Saturn, strasznie ciężki aspekt. Dodatkowo nów Księżyca, o kurczę, jeszcze dodatkowo nów Księżyca. Żeby było jeszcze tego wszystkiego mało, nowiu Księżyca towarzyszyć będzie częściowe zaćmienie Słońca. Kolejne zaćmienie. Dwa tygodnie wcześniej mieliśmy zaćmienie Księżyca, teraz mamy zaćmienie Słońca. Częściowe wprawdzie. Oczywiście nie będzie widoczne w Polsce, ale to nie ma znaczenia. W astrologii nie ma takiego znaczenia, że musi być widoczne, to wtedy działa. Działa globalnie na całym świecie. Częściowe, ale to nie znaczy, że słabe. Bardzo mocne, potwornie mocne. Tyle się dzieje. Tutaj takie figury. O kurczę, co to się będzie działo. Mówimy o na świecie, bo te globalne prognozy nas oczywiście też interesują, ale nie tu. Więc tu można by powiedzieć tylko tyle, że to jest bardzo ważny dzień na jakieś takie procesy duchowe, medytacje, rozwój osobisty, transformacyjne, jakieś takie uzdrawiające różne doświadczenia, czyli coś, co mamy jakby zrobić ze sobą, przerobić, uzdrowić, wyczyścić, naprawić, uwolnić od różnych negatywnych energii, więc to bardzo, bardzo dobry dzień na takie ważne rytuały, które może, możemy czynić, więc warto się skupić bardzo mocno na swoich potrzebach. Bardzo bogaty w zdarzenia tydzień, bardzo intensywny, bardzo dramatyczny, bardzo intensywny. E, więc dużo się dzieje, a jeszcze więcej będzie się działo w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Zobaczcie, co się będzie działo. No właśnie, co się będzie działo? Chcecie się dowiedzieć? Zapraszam do sklepu na solarius kropka p l. Już zaczęliśmy przedsprzedaż na Astrokalendarium na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pamiętacie, Astrokalendarium, piszę go od kilku lat. E, moje Astrokalendarium jest absolutnie wyjątkowe. Bezporównywalne z innymi, nieporównywalne do innych. Dlatego, że uwzględnia wiele innych elementów, które inni nie uwzględniają. Figury, działanie tych figur. Oczywiście w kontekście osobistym, czyli chcesz mieć taki przewodnik na cały rok, co cię czeka, co robić, co dzisiaj robić, może robić, może nie robić, może dzisiaj coś bardziej ofensywnie czy spokojnie. Astrokalendarium, twój przewodnik na cały rok. Pozwoli ci spokojnie żeglować przez burzliwe, e, że tak powiem, odmęty roku, prawda, tych dramatycznych różnych zdarzeń. Rok jedynkowy to też będzie miało znaczenie ciekawe, więc zapraszam do sklepu przed sprzedaż. Fizycznie do Was dotrze w październiku, ale ci, którzy teraz kupią, będą w pierwszej kolejności obsłużeni. W sobotę zapraszam na astrologiczny komentarz tygodnia. No i jest oczywiście też prognoza na wrzesień, jeżeli ci, którzy jeszcze nie zdążyli zobaczyć, jest na YouTube. Zapraszam serdecznie, zapraszam.